Poranek R D C. Zawsze dla Ciebie.
ósma trzydzieści pięć. Proszę Państwa, komentarz polityczny ze strony naszych gości. Katarzyna Bąkowicz, Uniwersytet S W P S. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marcin Piasecki, Rzeczpospolita, Parkiet. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Agaton Koziński.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie. No i cały czas ta układanka, która nas zajmuje wszystkich od kilku dni, jeszcze będzie nas zajmowała. Na pewno dzisiaj o poranku o tym rozmawiamy. Spotkanie, szczyt przywódców Unii Europejskiej w Paryżu, zwołany przez Emmanuela Macrona. No, był w czwartek w Warszawie, więc jak będziemy utyskiwać, że to nie w Warszawie właśnie ten szczyt, a Polska jest prezydencja, no to pamiętajmy, że tam był planowany inny szczyt, Unia Europejska, Afryka. Potem miało się przy okazji takie spotkanie na boku niejako odbyć, taki szczyt nieformalny. Teraz to jest szczyt formalny, Afryka w tym momencie nieważna i mamy spotkanie w Paryżu. Drodzy Państwo, czego się spodziewać? Czy w ogóle Europa może wydać taki komunikat, takie podjąć decyzje, które zmieniłyby w tej chwili bieg wydarzeń? Pani doktor.
No może i powinna, bo to jest taki moment, kiedy rzeczywiście następuje trochę nowy podział świata i jakkolwiek byśmy egzaltowali te wszystkie wydarzenia, które się obecnie dzieją, no to rzeczywiście tak jest, no bo tworzy się jakiś nowy porządek, są nowi rozdający karty i Europa powinna się w tym momencie wykazać swoją siłą i swoją determinacją, ale też tym, że ma jakieś określone stanowisko, bo to jest siła Europy, że ma wspólną flagę i wspólne wartości, które potrafi werbalizować. Więc no, ja uważam, że tu nawet nie powinniśmy dyskutować, czy może coś powiedzieć i co powie, tylko że koniecznie musi powiedzieć i to, i to muszę, musi być stanowisko bardzo, bym powiedziała, nie chcę używać słowa radykalne, ale to musi być słowo, stanowisko zdecydowane, może to jest właściwsze słowo.
Ale co? A czy Unię Europejską stać, przywódców Unii Europejskiej stać na taki jasny komunikat? Tak, będziemy wydawać pięć procent P K B na zbrojenia. Najprostsza rzecz. Stać ich na to?
Myślę, że stać, tylko pytanie jest, czy dojechaliśmy już, mówiąc kolokwialnie, na tyle do ściany, żeby wreszcie tę decyzję podjąć. I tutaj y, oczywiście Emmanuel Macron y, zwołał ten szczyt i jest tutaj takim, bym powiedziała, spiritus movens tego wydarzenia. Natomiast no, ja upatruję dużą rolę Donalda Tuska, który jednak w Europie się dosyć mocno wybija e, i powinien tę funkcję jakiegoś takiego istotnego człowieka w kontekście tych rozdawania kart europejskich pełnić. To znaczy jego głos powinien tutaj być słyszalny. Już nieraz był i był to głos dobry, bo cokolwiek by o Donaldzie Tusku nie mówić, czy go lubić, czy go nie lubić, w kontekście polityki krajowej, to w kontekście polityki europejskiej jest człowiekiem ważnym i powinien to, to, to pielęgnować.
Agaton Koziński?
Znaczy tutaj zgadzając się oczywiście z tymi słowami, które padły przed chwilą o istotności, o istocie tego szczytu, ja nie potrafię zrozumieć Raczej jednej rzeczy nie potrafię zrozumieć i mam dwa pytania zasadnicze i to będzie moim zdaniem papierek lakmusowy tego szczytu, ile tak naprawdę, co Europa zrozumiała z tego wszystkiego, co się wydarzyło na konferencji w Monachium. Pierwsze pytanie. Dlaczego Europa jest taka bardzo zdziwiona tym, co usłyszała z ust wiceprezydenta amerykańskiego J D Vance'a, czy z ust sekretarza obrony amerykańskiego Pete'a Hegsetha w czasie tego weekendu? No w skrócie można było się tego spodziewać już piątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdy Donald Trump wygrał wybory prezydenckie. Taki szczyt powinien być zorganizowany w ciągu pierwszych kilku dni po zwycięstwie Donalda Trumpa. jedenastego listopada to była piękna data, rocznica zakończenia pierwszej wojny światowej, która przeorała całą Europę, zmieniła porządek europejski przy udziale Stanów Zjednoczonych. To się jakby spinało pętlą, że Stany Zjednoczone będą się w jakiś sposób wycofywać. Pytanie w jakim, w jakim tempie i w jaki, i, i, i w jaki sposób, ale to, że będzie zmiana, można było się więcej niż spodziewać. Tymczasem Europa musiała usłyszeć te bardzo ostre słowa w Monachium, żeby dopiero zareagować. Także już jesteśmy trzy miesiące spóźnieni.
No dobrze, ale poczekaj, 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 poczekaj. No ale jak, jak już sam przy, przywołałeś J D Vance'a, no to mowa jest o samolotach, rakietach, armatach, a on ma przekaz pod tytułem, że wy musicie uważać na swoje wartości, bo to odejście od wartości jest waszym zagrożeniem. I wszystkie te gender, L G B T, wszystkie te rzeczy nagle stają się ważniejsze niż te armaty, niż te samoloty i to, że giną ludzie.
Ale dobrze, ale... Ale do... Ale J... J D Vance pouprawiał sobie trochę publicystyki konserwatywnej, ma do tego prawo, bo na zasadzie takiej trudno mu tego wszystkiego odebrać. No możemy teraz dzielić włos na czworo, zastanawiać się, czy obrazi Europę, czy nie, zastanow- czy nie obraził, czy można takie rzeczy mówić, czy nie można mówić, czy ingerował w wybory wewnętrzne w Niemczech, czy nie ingerował. Tylko to wszystko jest wtórne.
No jak się wspiera A F D, to się ingeruje, prawda?
No tak, tylko, ale, ale, no dobrze, ale to w jaki sposób Europa teraz, no bo na tym właśnie polega problem.
I to wszystko w ramach wolności słowa.
J D Vance powiedział to, bo mógł, ponieważ Europa nie ma metody powiedzenia wiceprezydentowi amerykańskiemu, nie masz prawa tak mówić, proszę wyjść. Gdyby Europa mogła mu w połowie przemówienia powiedzieć, proszę teraz wyjść, to by on tego nie powiedział, a Europa nie za bardzo ma a możliwości do tego, właśnie do tego przechodzę. Po pierwsze, szczyt jest spóźniony, nie rozumiem dlaczego dopiero teraz, a nie wcześniej. Musieli przyjechać Amerykanie i ochrzanić Europę, żeby zareagowała. Być może w tym sensie te słowa były potrzebne. Druga rzecz, to są potrzebne już konkretne działania. Akurat czytałem Daily Telegraph sobotni, sobotni poniedziałkowy. Dużo, dużo brytyjskiego rządu, przypomnę, to jest rząd liberalny, lewicowy jednak, a w konserwatywnej gazecie rozumiem, że to jest jednak celowy wybór, że Daily Telegraph, najważniejsza konserwatywna gazeta w Wielkiej Brytanii, była miejscem przedstawiania planów rządowych. Dwa pomysły.
przedstawione przez Keira Starmera, brytyjskiego premiera. Pierwszy, podniesienie poziomu wydatków P K B na obronność do dwóch i pół procent i z takim przekazem na to spotkanie. Nie wiem właśnie, czy to jest formalny szczyt, bo zdaje się, tam nie ma chyba w Paryżu, nie ma wszystkich państw Unii Europejskiej.
Nie ma, więc to nie jest formalne.
Natomiast, natomiast jest Wielka Brytania. Wielka Brytania nie jest, nie jest, nie jest, nie jest członkiem Unii Europejskiej. Także, także to jest...
No właśnie się teraz okazuje, czy jest, czy nie, tak naprawdę.
Nie, on to, to, to jest jeden z przykładów, dlaczego, w jaki sposób Donald Trump redefiniuje Europę i relacje z Europą. Dla Joe Bidena najważniejszym telefonem był telefon do Ursuli von der Leyen, szefowej Komisji Europejskiej. Najważniejszym telefonem w Europie jest telefon Marka Rutte, sekretarza generalnego NATO dla Donalda Trumpa. Także to jest też jedna z zasadniczych zmian i dlatego ten format z Wielką Brytanią jako ważnym członkiem NATO jest, ma znaczenie.
No dobra, bo...
Dokończę, dokończę wątek.
No, no, no.
dwa i pół procent i wysłanie wojsk rozjemczych na granicę ukraińsko-rosyjską. Keir Starmer już zadeklarował, że Brytyjczycy są w stanie tego dokonać. Oddzielna sprawa, analizy brytyjskich specjalistów mówią, że to powinno być około stu tysięcy żołnierzy na tejże granicy, żeby taka misja rozjemcza miała, mia, miała,
No były szef, były szef armii brytyjskiej powiedział niemożliwe, w ogóle nie są w stanie teraz tego zrobić.
Ale to, to, ale nie, bo on właśnie już komentował po, po, polityczną deklarację Keira Starmera, że Brytyjczycy nie mają wojsk, bo Brytyjczycy mają armię najmniejszą. Oni w czasie wojen, ostatni raz tak małą armię, siedemdziesiąt trzy tysiące mieli przed wojnami napoleońskimi.
No dawaj, dawaj, bo Marcin siedzi i czeka. No. Marcin Piasecki.
Dobrze, wróćmy do spotkania paryskiego, tego szczytu. Właśnie no, no, trzeba zwrócić uwagę, że to nie jest szczyt Unii Europejskiej, jest Wielka Brytania w tym zestawie państw i, co dosyć znaczące, jak się wydaje, nie ma Hiszpanii. A y, istnieją domniemania, że nie ma Hiszpanii, dlatego że jest to państwo y, chyba w całym NATO, które wydaje, wydaje jak najmniej na obronność.
To ja wtrącę, sprawdziłem. Hiszpania wydaje jeden przecinek trzy, Irlandia zero przecinek trzy.
I, i no właśnie. No tak, no natomiast, natomiast no to tak czy inaczej są to, są to wielkości no, nieduże.
Austria też poniżej jednego procenta.
I stąd podobno brak zaproszenia dla kraju dużego, czyli dla Hiszpanii. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie merytoryczne związane z tym szczytem, oczywiście, że on musi się skończyć, tylko właśnie tutaj troszeczkę tak wędrujemy po najróżniejszych możliwościach, no jakąś deklaracją, jakąś deklaracją jak najbardziej konkretną i jak najbardziej zdecydowaną i jak najmocniej odpowiadającą na y, y, to, co zrobili Amerykanie w ciągu ostatnich paru dni. W innym przypadku to spotkanie paryskie będzie po prostu klęską. Klęską tych państw europejskich, nie tylko samej Unii Europejskiej, ale również Wielkiej Brytanii. Że no, wydaje się, że musimy się czegoś doczekać po dzisiejszym szczycie. Natomiast co to będzie? No właśnie, domniemania są najróżniejsze od tych kwestii, o których wspomniał Agaton, chociaż wydaje mi się, że sprawa tam wojsk rozjemczych no, jest sprawą bardzo, bardzo trudną. No przede wszystkim to dobrze, żeby był jakiś rozejm, prawda?
żeby wysyłać tam wojska. Jest kwestia właśnie przyspieszenia procesu zbrojeń europejskich, najróżniejszych mechanizmów finansowania i tak dalej, i tak dalej. Na stole są różne rzeczy, no ważne, żeby spojrzeć na ten stół i wybrać coś jak najbardziej konkretnego. Natomiast jeżeli chodzi o stanowiska amerykańskie, wydaje się, że trochę po tych już no, kilkudziesięciu godzinach od no, tych największych emocji, trochę te emocje właśnie opadają z bardzo różnych względów. Również dlatego, że dosyć ciężko wyczytać z tego wszystkiego jakąś jednak jednolitą, jednolity pogląd, pogląd amerykański na, na to, co się dzieje zarówno na Ukrainie, jak i co się dzieje, dzieje z Europą. Te stanowiska są jednak różne, wyrażane przez różnych polityków. Trochę coś innego jednak mówi Donald Trump, trochę coś innego mówi J D Vance, trochę coś innego mówi sekretarz obrony i tak dalej, i tak dalej.
No ale to wszystko jest w jednej narracji, tak?
Natomiast no właśnie, tylko że to się generalnie, generalnie mieści w jednej narracji.
To, to generalnie się spina narracyjnie. Mhm.
To pełna zgoda. Natomiast no, jest, no, rodzi to pytania zasadnicze, ten brak jednak jednolitości mimo jednolitej narracji. Dobrze, czy Amerykanie zrezygnują ze swojego zaangażowania w Europie militarnego? No, wydaje się, wydaje się, że z, z amerykański sekretarz obrony coś takiego, coś takiego mógł zasugerować, ale pozostali politycy już mniej, już nie. To właściwie jak, jak jest? Czy Europa ma się z tym liczyć i, i to szybko, czy jednak nie? Czy będzie to proces bardzo powolny?
Znaczy Europa, Europa przede wszystkim powinna zacząć patrzeć wreszcie na siebie, a nie na to, że będzie jakiś inny kraj, w ogóle na innym kontynencie, który przyjedzie nas bronić, jak my będziemy mieli problem. I ja mam wrażenie, że ta cała dekadencja Europy, w którą ona popadła i ten kryzys wartości, i trochę nas chyba zabolało też to, że Amerykanie powiedzieli to, co jest poniekąd prawdą, bo my mamy problem z wartościami europejskimi i ten kryzys wartości jest.
A tutaj to
Natomiast, przepraszam bardzo, z całym szacunkiem, ale to nie jest Ameryki sprawa, z czym problem ma Europa, tak?
w pełni się zgadzam, jeszcze
Nie,
Więc...
dodałbym,
Y Więc, więc oczywiście to jest, to jest kwestia, no dobrze, tylko pytanie jest, gdzie jest granica współpracy, bo my ze sobą współpracujemy, oczywiście mamy NATO, mamy te wszystkie porozumienia gospodarcze, polityczne i tak dalej, i tak dalej.
jest sprawa Ameryki. Według mnie jest.
Natomiast pytanie, czy Ameryka może sobie pozwolić na taki rodzaj arogancji? Bo to było aroganckie, przyjechać do Europy i mówić Europie, co Europa ma robić.
No dobrze, ale teraz, teraz tak.
No tak, ale grzecznie, grzecznie.
Poczekaj, poczekaj, Agaton, poczekaj, bo teraz mamy taki obrazek z tego wszystkiego się wyłaniający na temat tego, co się odbędzie w Arabii Saudyjskiej, gdzie będą Stany Zjednoczone, będzie Rosja, gospodarze, I prawdopodobnie Ukraina.
Prawdopodobnie. To jest dobre określenie, tak.
No i teraz, no właśnie, teraz na przykład The Telegraph mówi, że już jest wszystko ustalone między Trumpem a Putinem. Ukraina oddaje Rosji dwadzieścia procent swojego terytorium. Pokój zostanie zagwarantowany tylko słowem rosyjskiego dyktatora i siłami międzynarodowymi. Czyli to jest tak, nie ma tam Europy, ale tam ustalą, że europejscy żołnierze będą gwarantowali ten rozejm i to, co oni tam ustalą. Aha, będą być może amerykańscy żołnierze, no bo tam jest kwestia y, y, złóż najrozmaitszych, metale ziem rzadkich, wiele pierwiastków, y, no a przecież y, nie wybierany w wyborach, ale bardzo wpływowy w tej chwili Elon Musk, no to ma interes przecież tam na tej Ukrainie.
Znaczy tutaj jest...
Jak wam się podoba w ogóle taka konstrukcja?
Ale to jest kwestia, to nie jest kwestia podoba nam się, nie podoba. Jesteśmy w sytuacji, że Europa dopuściła do tego, żeby się działy rzeczy ponad jej głowami i pytanie, czy Europa umie y, nagle na tyle zrekonstruować bieg zdarzeń, go zrewidować, żeby, żeby zmienić ten układ sił. I tyle. Tam też amerykańskie, to jest, czytałem analizę Dana Frieda bardzo inspirującą z tamtego tygodnia, tuż po tych najostrzejszych wypowiedziach Donalda Trumpa. Potem Donald Trump też spuszczał z tonu, ale na, na początku po komunikat, że rozmawiał z Władimirem Putinem przez dziewięćdziesiąt minut i komentarze do tego, co się padło, i Dan Fried na przykład zwrócił uwagę na drobny szczegół, że Trump powiedział wyraźnie no American boots, czyli żadnych żołnierzy na lądzie a, a, a ukraińskim, co wcale nie wyklucza na przykład udziału amerykańskich sił powietrznych czy amerykańskich okrętów. Amerykańskie okręty to są po, to, to, to jest potęga, która byłaby w stanie ustabilizować całą Ukrainę samym faktem, że są na Morzu Czarnym. Także no, Amerykanie mają mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo możliwości projekcji swojej potęgi i zależy właśnie, jak rozumieć te słowa.
A, słuchaj, a dzisiaj w Polsce jest twoja rozmowa z generałem Riho Terrasem.
Także tak.
To jest były szef sił estońskich sił obronnych, prawda? A teraz prawicowy europoseł. I on...
Znaczy, no on jest z partii centroprawicowej, on jest Europejska Partia Ludowa.
No tak, tak, tak. No tak, ale on mówi jedno, jednoznacznie, że on nie wierzy w taki pokój, na który się nie zgodzą Ukraińcy.
No ale,
Że, że w tym wszystkim, jak oni sobie nawet coś ustalą, to nie znaczy, że armia ukraińska mówi, tak, to dziękujemy, idziemy do domu.
ale, ale, ale też, no na końcu tak, oczywiście tak, no mogą, mogą, mogą Ukraińcy mieć swoje własne plany i bardzo dobrze, żeby mieli. To natomiast ja bym zwrócił uwagę na inne, bo Ukraińcy się na pewne rzeczy mogą nie zgodzić. Natomiast on też bardzo wyraźnie wskazuje, że Europa dzisiaj jest naga i wesoła. Nie ma absolutnie, ale nie, ale,
No ale to już wiemy, to już nawet ci liderzy tej
No, znaczy to,
ale...
Europy wiedzą, no.
no tak, tylko że, tylko że
No tak, ale, ale, ale cały czas nie wiemy, w jaki sposób, bo to jest właśnie kluczowe pytanie. Dzisiaj teraz siedzimy tutaj w czwórkę w studio, uzgadniamy, że Europa musi zareagować. Ja mam inny problem.
A dobrze, a...
W jaki sposób Europa zamierza to sfinansować? Nie ma droższej imprezy niż finansowanie wojska. To jest potwornie obciążające. Tymczasem w Europie mamy potężny kryzys polityczny, yy, mamy potężny yy, kryzys finansowy.
Największe kraje Unii Europejskiej są potwornie zadłużone. Wzięliśmy sobie na plecy, wzięliśmy sobie na plecy wspólny kredyt na e, Europejski Plan Odbudowy, który władujemy pieniądze w Zielony Ład.
Stany Zjednoczone.
Zielony Ład doprowadził do tego, że ceny energii w Europie są dzisiaj dwu, trzykrotnie wyższe niż w U S A i w Chinach. I to jest...
Ale płacimy mniej więcej tyle samo.
No ale dobrze...
To nie chodzi o to, żeby mieć niskie ceny, tylko żeby mało płacić.
Żeby użytkownicy płacili, no bo, te, no bo, no bo, pokrywa, no bo deficyty pokrywają budżety krajowe i właśnie ten plan
No tak, tylko, tylko my musimy...
No dobrze, ale poczekaj,
Musimy...
europejski i w jaki sposób...
Agaton, ale my krytykę Unii Europejskiej to znamy, to już jest
Ale
A,
tysiąc razy powiedziane.
dobrze, ja, ja tylko
ale nie chodzi o to,
A co
jedną,
chodzi,
dalej, no?
jedną rzecz, jedna, jedna rzecz.
ja ten właśnie, właśnie ja, ja jestem bardzo ciekawy, czy dzisiaj otrzymamy pakiet odpowiedzi na dzisiejszym szczycie, bo to są pytania na
No, zobaczymy, no. Pani doktor.
Ale nie, ja podejrzewam, że nie otrzymamy tego, te, tych odpowiedzi, bo to nie jest też, to nie są też przedmioty, które, którymi trzeba się zająć.
dzisiejszy szczyt.
To znaczy na ten moment trzeba trochę inaczej skanalizować tą narrację, ale co jeszcze chciałam powiedzieć, że też nie możemy, pomimo że Europa nie radzi sobie zbyt dobrze, i to nie jest kwestia tylko Zielonego Ładu, tylko to jest w ogóle trochę odwrócenia się od wartości i też braku pracy nad tymi wartościami przez ostatnich kilka dekad, można powiedzieć nawet. Natomiast pamiętajmy o tym, że Ameryka to jest potwór na glinianych nogach. To nie jest imperium takie, jak rysuje się w opowieściach Donalda Trumpa, bo to jest kraj, który sobie wewnętrznie ze sobą nie radzi. To jest kraj, który ma, to jest kraj, który ma gigantyczny problem z bezdomnymi, to jest kraj, który ma gigantyczny problem ze, z, z bardzo złym stanem zdrowia swoich obywateli.
Kraj trzeciego świata, jak niektórzy twierdzą.
No, tam jest w środku naprawdę poważny problem. Tam jest, tam jest problem, który... Bardzo dobrze to pan redaktor powiedział, że to jest trochę trzeci świat i nie bójmy się też tego powiedzieć. I to, i to puszenie się Donalda Trumpa jest tylko i wyłącznie wydmuszką, więc to nie jest tak, że Europa jest teraz taka strasznie słaba, a Ameryka jest taka mocna, bo my w ogóle mamy na świecie kryzys i musimy sobie ten świat na nowo poukładać.
To jest w użyciu, w obiegu taki termin.
I chodzi tylko o to, żeby to układanie odbywało się z mocną obecnością Europy i żeby ta Europa pozostała w całości, żeby się nie rozpadła na kilka kawałków, żeby to nie musiały robić Niemcy, Francja czy ktokolwiek tam inny, bo wiadomo, że Polska będzie w ogonie tego wszystkiego, ale żebyśmy jako Europa stanowili przeciwwagę dla mocarstw.
Tutaj jest taka suma dzisiaj w Rzeczpospolitej, dwieście miliardów euro. O tyle więcej wyda Europa co roku na obronność przy wzroście wydatków z dwóch do trzech procent P K B. Wystarczy tylko tyle. I ta dwieście miliardów euro to już jest coś.
No tak, tylko fajnie, tak, dwieście miliardów euro, no to oczywiście są potężne pieniądze, no niestety, a niestety no też uzbrojenie, szkolenie żołnierzy, serwis, to wszystko też kosztuje potworne pieniądze.
A można więcej zawsze.
Oczywiście problem tkwi w, też troszeczkę gdzieś indziej, mianowicie, no, okej, dwieście miliardów z, z euro w jakimś przedziale czasowym, Wszystko pięknie, tylko gdzie pójdą te pieniądze?
Rocznie, rocznie.
Rocznie, no właśnie. Gdzie pójdą te pieniądze? Czy one zostaną w Europie? No a tutaj zdolności europejskiego przemysłu obronnego są delikatnie mówiąc no, niedostateczne. Czy rozpełzną się po świecie? Między innymi trafią do Stanów Zjednoczonych, gdyż nie będzie innego wyjścia. I na to też powinien być pomysł, tak? Co zrobić z europejskim przemysłem obronnym, jeżeli Europa rzeczywiście będzie pchała te olbrzymie pieniądze na zbrojenia, a wygląda na to, że nie ma innego wyjścia. No dobra, no ale to niech przynajmniej z tego skorzysta w wymiarze przemysłowym i w wymiarze gospodarczym. Natomiast jeszcze wracając do tego, co pani doktor przed chwilą powiedziała, bo to jest bardzo interesujące. Proszę zauważyć, że po tym no, takim pierwszym trochę szoku po tych amerykańskich słowach z ostatnich dni, to część komentatorów zaczęła zwracać uwagę, no właściwie do kogo to było skierowane. No, oczywiście wydaje się, że do Europejczyków, żeby oni skulili uszy po sobie i żeby no, zobaczyli, jak tutaj no, nabroili, tak? Natomiast nie. Być może to jest też tak, że ten przekaz był również przekazem wewnętrznym, amerykańskim, żeby, żeby znaleźć też pewnego takiego zewnętrznego, no nie wiem, rodzaj kozła ofiarnego. Zobaczcie, no w Ameryce może tutaj, w Stanach może nie jest najlepiej, ale ale jeżeli chodzi o Europę, no to jeszcze jest gorzej i Ameryka to na to, na to reaguje. Nie wykluczałbym tego, że to był również przekaz wewnętrzny. No i druga rzecz, też podniesiona przez panią, panią doktor, którą bym tutaj jednak rozwinął, no to jednak granica amerykańskiej arogancji, jeżeli chodzi o Europę. Bo z przemówieniem na przykład J D Vance'a, no można się w, w pewnym zakresie zgadzać, tak, no to okej, wypunktował pewne sprawy, które rzeczywiście mogą być ważne, broni wartości zachodnich, tylko dlaczego Stany Zjednoczone bronią wartości zachodnich poprzez miłosny uścisk z Władimirem Putinem? No to jest, bym powiedział, trochę dyskwalifikujące dla tego, co, co,
Znaczy utożsamianie,
Jeszcze,
co mówią.
utożsamianie wolności słowa z tym, co płynie z Rosji, no jest
jeszcze jest pytanie.
No, no więc, no
niejako,
Jest, jest, jest,
więc właśnie.
niejaką ekstrawagancją.
jeszcze, jest jeszcze tylko pytanie, panie redaktorze, co rozumiemy jako Zachód i wartości zachodnie i skąd te wartości w Ameryce się wzięły? Bo ja bym jednak chciała wrócić do początków Stanów Zjednoczonych i czym są tak naprawdę Stany Zjednoczone i skąd jest ten cały filtr kulturowy i to wszystko, co nazywamy obecnie wartościami. No jednak to jest Europa. Pamiętajmy o tym, że Stany Zjednoczone to jest twór stosunkowo młody na arenie międzynarodowej i jednak Europa jest tym takim, tą taką podstawą, tym podglebiem, jak jest takie ładne polskie słowo, do tego, co się w Stanach Zjednoczonych buduje. To, że Stany Zjednoczone skapitalizowały te wartości, to to już jest inna bajka, ale jednak ich źródło bije w Europie.
Znaczy, no nie wiem, tylko że...
Konfederacja Warszawska tysiąc pięćset siedemdziesiąt trzy.
Tylko ja nie wiem, ja nie jestem przekonany, czy akurat odwoływanie się do ojców założycieli Stanów Zjednoczonych tutaj ma większy sens, ponieważ polityka zagraniczna to nie jest dziedzina, w której się ktoś kieruje sentymentem, tylko każdy się kieruje twardym biznesem i tym, co się opłaca.
Po, poczekaj, poczekajcie, bo
Stany, Europa, Europa, Europa ma trochę inny, inny możliwość zagrania. To jest dopiero ryzykowne i pytanie o wartości europejskie pojawi się silnie, no bo jeżeli Europa nie jest w stanie współpracować ze Stanami Zjednoczonymi, a szuka partnera, może na przykład zacząć rozważać współpracę z Chinami. Tylko jeżeli zaczniemy hmm. rozważać współpracę z Chinami, innym globalnym graczem mającym określone ambicje,
to Rosja będzie atak- atakowała.
a czyli Rosja nie będzie atakowała, tylko właśnie tworzenie, tylko że tworzenie z Chinami bloku przeciwko Stanom Zjednoczonym.
No na razie no to jest na łańcuchu chińskim.
Pytanie brzmi, czy tego typu rozwiązanie jest lepsze dla Europy, czy gorsze jednak szukanie.
Ale my nie mamy wyjścia i tak się musimy z
Także, także
Nie.
Chinami
właśnie,
Myślisz, że Orban był
dogadywać.
no właśnie ja nie jestem
Jeśli,
taki, że Orban był taki
przekonany, czy...
jeśli nie, jeśli
przewidujący, już to
A czy...
nie, ale jeśli się nie, jeśli, jeśli Europa się z Chinami nie porozumie, to już zaczynają porozumiewać się z nimi Niemcy.
zrobił?
I to jest, i to jest problem, ponieważ
A czy no nie... A czyli właśnie, a moim zdaniem,
A
Niemcy tę
a
Orban już od dawna.
szansę.
moim, a, a moim, a Orban, Orban, Orban jest mały i nie ma żadnego znaczenia.
Otóż to. I teraz.
Mają znaczenie oczywiście Niemcy i moim zdaniem kluczowe pytanie właśnie teraz brzmi, i dlatego Stany Zjednoczone w weekend powiedziały to, co powiedziały, zadały proste pytanie Europie. Jesteście z nami czy z nimi? Ponieważ no możemy oczywiście być, oczywiście możemy być ze wszystkimi, próbujemy być ze wszystkimi od dłuższego czasu i wyraźnie Stanów Zjednoczonych to, że próbujemy być ze wszystkimi, wyraźnie
A możemy być ze wszystkimi, jeżeli, roz, jeżeli rozegramy to dyplomatycznie.
A jeszcze,
zdenerwowało i dlatego J D Vance powiedział to,
No to, no
jeszcze, jeszcze, jeszcze
co powiedział.
to Stany Zjednoczone
Marcinowi
No
mają problem.
chcę na chwilę dać głos.
tutaj jeszcze...
No zobaczymy, czy mają problem.
Tak trochę, ale tutaj Marcin, a zobacz, na, na przykład minister Sikorski mówił tak, że generał Kellogg przedstawił mi osobiście i kręgowi europejskich sojuszników taktykę negocjacyjną Stanów Zjednoczonych.
To ma, właśnie zdaje się, na razie my mamy problem.
Nie będę jej tutaj ujawniał.
Tak.
Budzi pewne nadzieje, jest nieortodoksyjna, ale życzymy im powodzenia. Dyplomacja oczywiście. Natomiast tam jest taka jego uwaga, że każda administracja amerykańska uczyła się Europy i teraz właśnie administracja amerykańska to robi.
Ja mam wrażenie takie, że gdyby minister Sikorski nie przyjął z zainteresowaniem tego, co mówił generał Kellogg, no bo to by nie powiedział tego, że budzi pewne nadzieje, że są tam interesujące rzeczy, tylko byłby bardziej zdawkowy. No i znowu, tutaj wracamy do tej, do tej, do tego braku jednolitości, jednolitości amerykańskiej, tak? Z jednej strony no to w szok i przerażenie tym, co zrobili Amerykanie w ciągu ostatnich dni wobec Europy, a z drugiej strony, no właśnie, no może tak do końca nie jest. Może tam są sensowne posunięcia, sensowne plany, sensowna taktyka wobec, wobec Putina. Tylko że cechą amerykańskiej administracji to widzimy już od samego, samego początku tego intensywnego funkcjonowania administracji Trumpa, no jest ten brak spójności, tak? Trochę to nam zresztą przypomina nasz rząd poprzedni, że, że to, to były stanowiska właśnie mieszczące się w jakiejś ogólnej, jednolitej narracji. Natomiast no cóż, no w polityce, w polityce międzynarodowej, no to ważne są konkrety, ważne są szczegóły. A tutaj mam do czynienia z jakimiś rozjazdami, z jakimiś rozbieżnościami. No i pytanie, jak to właściwie jest, aczkolwiek uważam, że to, co powiedział minister Sikorski, no to, to trzeba brać poważnie.
Uprzed...
Znaczy ja bym, ja bym zwrócił uwagę na inny element. Sam fakt, że Amerykanie przyjechali. Amerykańska delegacja do Monachium była bardzo liczna i była na bardzo wysokim szczeblu. Gdyby Europę Ameryka traktowała per noga jak jakiś kraj trzeciej drogi, jakby to była trzecia droga katego- trzeciej kategorii odśnieżania, wysłaliby ambasadora, żeby powiedział zdawkowe urzędowe przemówienie. To było przygotowane, rozpisane na role, celowe. To najlepszy sygnał jest, że Ameryka cały czas wiąże z nadzieją Europą, ale nie z taką Europą, jaką jest teraz, tylko miejmy nadzieję z taką Europą, jaka się narodzi z tego szczytu w, na, w Paryżu.
No to Agaton Koziński. Agaton Koziński, dziękujemy bardzo. Katarzyna Bąkowicz, Uniwersytet S W P S, dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję.
Marcin Piasecki, Rzeczpospolita i Parkiet, podziękowania.
Dziękuję bardzo.
No ciekawe, co za tydzień powiemy, bo już będziemy po tych różnych wydarzeniach, o których dzisiaj mówiliśmy, trochę wróżąc, co będzie. Dziękujemy Państwu za uwagę. Magdalena Telenga, Paweł Pęksa, Robert Łuchniak. Do usłyszenia.